Kultura Trójmorza. Dofinansowano ze środków oficjalnego partnera Fundacji Polska Fundacja Narodowa. Siedzimy w centrum Bukaresztu, w pięknym ogrodzie najstarszego klubu jazzowego w Rumunii, po czałczesku Green Hours Jazz Cafe. Jest piękny jesienny dzień. W tle gra jazz, a obok nas siedzi biały kot. Jestem zaskoczona i szczęśliwa, że mamy to spotkanie. And you are Jest pani dyrektorem, dyrektorem tego miejsca? Yes, I'm, I'm I'm tak, jestem głównie dyrektorem artystycznym i prowadzę Stowarzyszenie Kulturalne, które organizuje tutaj imprezy. And how did it happen, I jak to you się stało, że została tutaj. pani dyrektorem? Wyszło naturalnie. Pracuję tu od 11 lat i zainwestowałam w to miejsce dużo czasu, energii i uczuć, oraz własnych pieniędzy. Wie pani, jak to jest w kulturze? You know how it is in culture in this place. And um, last year, after an unfortunate event, W zeszłym roku po niefortunnym wydarzeniu mój partner, założyciel tego miejsca, zmarł. Wyznaczył mnie na kierowniczkę, ale należałam do stowarzyszenia już od 2013 roku. Klub jest przede wszystkim jazzowy. Głównie to klub jazzowy, ale także, a przynajmniej tak. Tak było do zeszłego roku. Niezależny teatr, jeden z pierwszych w Rumunii po czesku po roku 89. Nazywa się Poniedziałkowy Teatr w Green Hours. Jest w poniedziałek, ponieważ 20 lat temu teatry państwowe miały dzień wolny, właśnie w poniedziałki. Tak więc ofowy teatr w Bukareszcie robił swoje pokazy w poniedziałki. On Mondays. Dlatego poniedziałkowy teatr. Niestety wraz z pandemią i otwarciem wielu różnych niezależnych teatrów w Bukareszcie zdaliśmy sobie sprawę, że lepiej zrobić sobie krótką przerwę. Klub jazzowy ma 28 lat, a teatr 25. Yeah, it tak. Rocznica będzie 1 grudnia. Why jazz, Dlaczego Rumunii w ogóle lubią jazz? Powiedziała pani, że jest to jeden z pierwszych klubów jazzowych, który powstał po czesku. Czy jazz był popularny w Bukareszcie? Uh, no, it wasn't. Nie, nie był. Nie było mnie tu od początku, ale mój partner, założyciel Wojku Radesku, postanowił otworzyć bar, kawiarnię w tym miejscu. To zabytkowy budynek. Powiedział, że chciał zrobić elegancki lokal w centrum Bukaresztu. Miał przyjaciela, pianistę jazzowego, który nalegał, aby organizowane były tu wieczory jazzowe, w barze. Tak więc z tego tak zwanego eleganckiego lokalu powstało w ciągu lat jedno z najbardziej undergroundowych miejsc w Rumunii. W pewnym sensie to my sprawiliśmy, że ludzie polubili jazz, a nie na odwrót. Oczywiście była potrzeba jazzu, ale na początku lat 90. trudno było powiedzieć, jakie są potrzeby kulturowe mieszkańców Rumunii. To były czasy przejściowe. Are there Czy są jacyś jazz muzycy jazzowi pochodzenia rumuńskiego, o których powinniśmy wiedzieć? Uh, yes, one of them is sitting at the other table. Tak, jeden z nich siedzi przy drugim stole. Pianista. Nazywa się Mircea Barian. Jest założycielem sekcji jazzowej na Uniwersytecie Muzycznym w Bukareszcie. Grał także z wieloma międzynarodowymi muzykami. Ma już ponad 60 lat, więc żył także w czasach komunistycznych. Wydaje mi się, że pozostał trochę z tą frustracją, że nie było wystarczającej wolności i otwarcia na jazz. To była ciągła walka. Stała i codzienna walka dla niego. Udało mu się, ale pewnie z tego względu nie jest zbyt dobrze znany. Udało mu się wyrobić markę przynajmniej w Rumunii. Udało mu się wyrobić markę przynajmniej w Rumunii. Choć także wielu niemieckich, polskich, francuskich muzyków, których spotykałam na różnych międzynarodowych wydarzeniach, zna go. Grali razem z nim, już po prostu słyszeli o nim. And is, a obecnie jazz jest popularny w Rumunii? Jest i nie. To skomplikowane. To trochę niepokojące, bo na każdym wydarzeniu spotykam tych samych ludzi. Zdaje się, że od dekady. Chciałabym, żeby zainteresowanie było większe a ludzie poszukiwali i chcieli płacić za występy jazzowe, a nie cieszyli się tylko, gdy są już jakieś darmowe imprezy takie jak festiwal jazzowy w Bukareszcie. Niestety, w dalszym ciągu mamy wolny wstęp, i niestety z wolnym wstępem jest tak, że ludzie myślą, że jak coś jest za darmo, to nie może być za dobre. Może jeśli nie trzeba o coś walczyć i powiedzmy, zapłacić jedno euro za wejście, gdy jest jakaś cena, to od razu człowiek ma więcej zrozumienia i szacunku do tego, na co idzie. Tak więc, poza tym festiwalem, niestety spotykamy tych samych ludzi na mniej więcej tych samych wydarzeniach. I trudno powiedzieć w tej sytuacji, czy w Rumunii jazz jest popularny, czy nie. Jest modny. Ale Rumunii nie są ciekawscy. Nie wiem, jak jest z resztą świata. Nie wiem, jak to jest na przykład w Polsce. Ale Rumunii nie są w ogóle ciekawi. Oczywiście, jeśli przyjedzie Avishai Cohen, basista, 10 razy w roku, będzie miał pełny lokal. Ale jeśli zaprosi się innego muzyka lub grupę, która nie jest tak sławna, i mówię tylko o popularności, jeśli nie jest tak sławna jak Avishai, może być zaskoczenie, że w lokalu jest może 20% zapełnionych miejsc. Czy przed II wojną światową w Rumunii była jakaś kultura jazzowa? W latach 70., podczas zimnej wojny, nie pamiętam jak i z jakiego powodu, ale Amerykanie wysłali wielu muzyków jazzowych do Rumunii. Na przykład Louis Armstrong był tutaj, grał w Rumunii. Była też chyba Ella Fitzgerald wszystkie wielkie nazwiska miały koncerty w Rumunii w latach 70. Co jest dosyć dziwne. Which is very strange, right? But we have proofs na szczęście mamy dowody, bo nasz przyjaciel, przyjaciel Green Hours jest muzykiem i reżyserem. Nie muzykiem jazzowym, ale muzyki ludowej. Coś pomiędzy ludową a teatralną i reżyserem. Jego ojciec był fotografem i ma ogromną ilość zdjęć zrobionych w tamtych czasach z tymi wspaniałymi muzykami jazzowymi. Niektóre z nich są wywieszone tutaj, na ścianach. Jak opisałaby pani współczesną kulturę muzyczną w Rumunii? Nie wiem, czy macie coś takiego w Polsce. Tu nazywamy to sałatką wołową. To taka sałatka z wieloma rzeczami, które je się razem z majonezem, mięsem wołowym, ziemniakami. You know, To szalone i urocze, ale jednak szalone. Tak zdefiniowałabym kulturę muzyczną w Rumunii. Jest bardzo eklektyczna, ale wciąż nie ma żadnego kierunku. Trochę zaskakujące może się wydać to, że obecnie muzyka zmierza w stronę czegoś, co nazywamy muzyka lautaraska. Stara cygańska muzyka, która jest bardzo piękna, sama ją uwielbiam. Organizuję nawet kilka razy do roku koncerty z tarafami, ponieważ znajduję w tej muzyce sporo jazzowej improwizacji. To cudowne, gdy muzyka jest całkowicie autentyczna, a nie tylko dla pieniędzy. voi da prun moi. Spune, spune, moș patrin, mai, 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 mai. I ca la când să fur, mai, ca când să fur, mai, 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 mai. Noaptea pe fulgeră Um, so yeah, I don't know, it's crazy, but... Tak więc jest to szaleństwo. Ale wracając do jazzu, nie mamy jazzowej stacji radiowej, nie mamy czasopism jazzowych. So, I, I would say that it's very hard powiedziałabym więc, to, uh, że bardzo to, uh, trudno jest wskazać, to, uh, czy to, uh, mamy kulturę jazzową, czy nie. Mamy wiele festiwali jazzowych, jazz, ponieważ no niektórzy fun ludzie fun uważają, to, że fajnie jest zorganizować fun. festiwal jazzowy, bo brzmi to jakoś wyszukanie, jazz. Ale ostatecznie zawsze się poddają. Jesteśmy chyba krajem z największą liczbą festiwali jazzowych w Europie i najmniejszą Europie. liczbą klubów jazzowych. Um, w jazz Bukareszcie is... w tej chwili one... aktywny jest nasz, ale był też Jazzbook, inny klub. Uh, also ale mają problemy z sąsiadami club, i organizują or imprezy tylko kilka razy w roku. I to wszystko. They organize events just a few times per year. Mamy też Control Club w Bukareszcie, który jest uroczym klubem, ale organizują wydarzenia sporadycznie, w dwa poniedziałki w miesiącu, czy coś w tym stylu. A na porządku dziennym są tam tylko dj i -e. trudno więc powiedzieć, że to miejsce jazzowe. Więc dlaczego się Pani tym zajmuje? Dlaczego jest Pani dyrektorem tego miejsca? Po co bierze Pani udział w tych wszystkich imprezach jazzowych? To bardzo dobre pytanie, ponieważ jestem pasjonatką i do tego szaloną. To bardzo ważna część mojego życia. Cała moja młodość była tutaj, w tym miejscu. Organizując te wszystkie wydarzenia, wow, you managed to. Zdaje się, że robię to dobrze i no. wygląda na to, że jestem w tym po prostu zakochana. Do you play Czy gra pani na jakimś instrumencie? Może śpiewa albo studiowała pani no. muzykę? Not at all. No. Nie, nic z tych rzeczy. Studiowałam scenopisarstwo tylko dlatego, że lubiłam pisać. Byłam dziennikarzem kulturalnym, pracowałam jako freelancer. I potrzebowałam uszczęśliwić moją mamę, że mam jakieś studia. Studiowałam scenariopisarstwo tylko dlatego, że lubiłam pisać. Byłam dziennikarzem kulturalnym, pracowałam jako. Jako freelancer i potrzebowałam uszczęśliwić moją mamę, że mam jakieś studia. Więc wybrałam scenariopisarstwo i komunikację audiowizualną, co brzmi bardzo wyszukanie. Jakie imprezy tu są organizowane? Ale zaraz po ukończeniu studiów zaczęłam pracować tutaj. I pomimo tego, że każdego dnia mam ochotę rzucić to wszystko w diabły, to minęło już prawie 12 lat. A ja wciąż jestem tu i jest cudownia. Z wyjątkiem cotygodniowych wydarzeń z rumuńskimi artystami głównie jazz. Od czasu do czasu mamy też wieczory bluesowe, muzyka świata, wspominana już muzyka lautareska, która w pewnym sensie jest także muzyką świata. Podoba mi się koncepcja dbania o kulturę i tradycję określonego miejsca. Mamy dwa festiwale jazzowe, jak powiedziałam, to trochę za dużo. Jeden to Green Hours Jazz Fest. Miałam swoją czternastą edycję w tym roku na początku września. A drugi nazywa się Jazz Unik. I właśnie zorganizowaliśmy drugą edycję. To festiwal organizowany wspólnie z Instytutami Kultury, z członkami Unik. Moją ideą jest aby zapraszać młode, wschodzące talenty z całej Europy. Bo choć ludzie nie są zbyt ciekawscy, ja uwielbiam prezentować publiczności nowe rzeczy. Co może the pani powiedzieć o muzyce, którą Romanians tworzą i słuchają to Rumunii to, uh, i co ona o nich mówi? Cóż, jest tu dużo śmieciowej I muzyki. Mean, if you listen to the radio, Słuchając radia to można the chcieć się zabić. Ja chcę się zabić. Dla mnie to tortura. Gdy wsiadam do taksówki, mam szczęście, że muszę spędzić w niej tylko 20 minut. Ale gdyby ktoś umieścił mnie w pokoju i zagrał pewną stację radiową, właściwie to większość z nich przez 24 godziny to byłaby tortura i prawdopodobnie umarłabym. Chodzi mi o tę muzykę, którą słyszę się wszędzie. W kawiarniach, we wszystkich barach. Bez osoby śmieciowa i trochę pornograficzna. Co niby nie stanowi problemu, ale Serge Gensburg to nie jest. But you to nie jest Serge Gensburg. popularna jest też Manele, muzyka wywodząca się z Turcji, z tureckiej tradycji. Mane comes from the Turkish tradition actually. Przyjęła się w Rumunii, a my przekształciliśmy ją w coś naprawdę okropnego i wulgarnego, niestety. Historycznie rzecz biorąc, Manele była popularnym i interesującym gatunkiem, który rozwinął się obecnie w coś absolutnie niedosłuchania, ale większość ludzi to robi. Większość ludzi tego słucha. 100 lat temu to była muzyka miastowa. W domach wszyscy słuchali takiego starego instrumentu Ud i innych orientalnych dźwięków. 100 In the houses, everybody was listening to this, to these old instruments like wood and you know, very oriental uh, things. Now, of course, all of this disappeared and zaraz uh, oczywiście to wszystko zanikło i vulgarność przejęła kontrolę. <laughs> took over, yeah. List, Gdyby miała then, pani kind of, wymienić zespoły uh, czy muzyków, nie tylko jazz, jazzowych, których powinniśmy posłuchać w kind of Polsce, of aby poznać i zrozumieć rumuńską muzykę, uh, listen, oczywiście mam na myśli tę piękniejszą część Rumania waszej muzyki. Mamy trochę niezależnych zespołów, jak firma Robin and the Backstabbers, Byron, a w jazzie mamy cudowne głosy, takie jak Louisa Hazan. Mamy też piękną grupę młodych muzyków, nazywa się Seven Cents. Na pewno da się ich znaleźć na platformach streamingowych.

Jean Amerykanu to właściwie Sean Williams. Przyjechał z Ameryki, aby studiować tutaj. Został i utworzył własny taraf. Manele, choć głównie wulgarna, ma jedno nazwisko, którego nie mogę pominąć. Florin Salam. Myślę, że jest dobrze znany wszędzie. Moim zdaniem jest geniuszem. Nawet Goran Bregowicz zabrał go w trasę, koncertował jednego ze swoich albumów. Champagne for Gypsies. Zdecydowanie się wyróżnia i trudno go nie zauważyć na scenie muzyki Manele, która nadal rośnie w Rumunii. Muzyka świata, Maria Raducanu, jest niesamowita. Grała na przykład z Markiem Ribo. Jestem pewna, że wszyscy go znają z wytwórni Johna Zorna w Nowym Jorku. Więc tak, to sporo nazwisk. I with, na koniec trzyma like like pani swoją ulubioną piosenkę lub jedną ze swoich ulubionych piosenek, like którą chciałaby pani, żebyśmy posłuchali, ale <laughs> musi być rumuńska. <laughs> Dobrze, to zabrzmi trochę stronniczo, ale jest jedna piosenka z moim imieniem, którą gra zespół Seven Sense, który rozwinął się tutaj w Green Hours. Laura Benedek, nie solistka, ale genialna basistka, założyła zespół i jest jego liderem. Miała tu staż przez rok, więc tutaj pracowali, komponowali, mieli koncertów. I w końcu zrobili mi niespodziankę i nazwali jedną z piosenek po mnie. Nazywa się Rosana. To może nie mój ulubiony utwór, ale to zabawne w tym kontekście. Kontekst? Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dura Trójmorza. Dofinansowano ze środków oficjalnego partnera Fundacji Polska Fundacja Narodowa.